Jest... No,
No Filip Chajzer udał się do lumpeksu, bo ostatnio po prostu wszystkie internety żyją pewnym dowcipnym szefem kuchni, który zrobił psikusa. Mowa o lumpeksie w najbardziej ekskluzywnym budynku mieszkalnym w Warszawie. Filip Chajzer, a potem porozmawiam trochę na poważnie.
Robi się.
Robi się? Robi się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Filip Chajzer, dzień dobry, T V N, my do administracji.
Witam pana, proszę bardzo.
Dziękuję. No, Maria. Tu jest jakby luksusowo. I faktycznie robi się kogel-mogel, bo pytanie, co w rezydencji, w której metr kwadratowy kosztował nawet czterdzieści tysięcy złotych, robi Lumpex?
Nie wiem, co wewnątrz, to nie wiem, co tam jest.
O, czego tam nie ma, proszę pani?
No skąd mam wiedzieć? Ja tylko, ja tylko mogę powiedzieć, co jest z zewnątrz.
Cuda nie widzę. Marmury.
No, nie no, jako z zewnątrz, to widzę, że wspaniała rezydencja jest.
No. Wspaniała, tak. Wspaniała miała być też restauracja na parterze, a właściwie to atelier, pewnie z foyer i foie gras, bo to pasuje do takiego adresu. Podobnie jak wołowina z masowanej krowy. Menu miało być godne, a jednak stało się niegodne. Wspólnota mieszkaniowa restauracji powiedziała nie. Po roku przepychanek właściciel lokalu wytoczył działo grubego kalibru. Zamierza otworzyć...
No lumpeks, jednym słowem.
O nie, nie. Słów promujących nowy biznes w ekskluzywnym budynku jest więcej. Perfumy na litry, skup odzieży, dezynsekcja ubrań i kocy, no i w końcu u nas usuniesz wszystkie robaki z ubrań.
Ale te robaki z tych ubrań to faktycznie, że to jest straszne.
Że taki robak.
Robaki w ubraniach.
I że on może przejść wentylacją na przykład tam na górę.
No, no może im do tych bogaczy, do te luksusy tych bogaczy.
W te luksusy tam.
Tatary, carpaccia, wszelkiego rodzaju marynowane mięsa podawane na surowo. Miało być wyjątkowo.
Tutaj żyrandol miał wisieć? Tutaj w tym miejscu właśnie, tak?
Tak, w tym miejscu miał wisieć ogromny żyrandol. No niestety na razie mamy tylko beton.
Skąd pomysł na Lumpex?
Pomysł na Lumpex to w końcu mówię, kurczę, no skoro nie mogę zrobić czegoś fajnego, e, czegoś, o czym marzyłem, no to może zróbmy coś przewrotnego. Coś, co będzie odbiegało od całej kamienicy, dlatego żeby ściągnąć e, ludzi. No bo cały biznes opiera się na tym, że jest coś jest ciekawego, że ludzie chcą przyjść, wpaść, zobaczyć. Jeżeli pomyślałem, jeżeli ja zrobię Lumpex w rezydencji Foksal, no to ci ludzie na pewno będą chcieli przyjść i zobaczyć, no bo skoro wszyscy tu mówią, że to jest tak niesamowity prestiż, no to dlaczego by nie wykorzystać tego prestiżu budynku po to, żeby zarobić pieniądze na używanych ubraniach?
Teraz idę do wspólnoty mieszkaniowej zapytać, skąd taka decyzja mieszkańców na myśl o masowanych stekach, focacciach czy carpacciach.
Ludzie chcą mieć spokój.
I dlatego się nie zgodzili. Obniża to wartość nieruchomości, powoduje to, nie wiem, jakieś uciążliwości dla mieszkańców.
Powiedzieli nie i nie.
Tak.
I teraz jaka jest państwa reakcja na to, co tam się stało? To znaczy na tę okleinę, że to lumpeks będzie.
Znaczy wie pan, no to jest taka zaczepka tu w stosunku do właścicieli nieruchomości, złośliwość, małe, jest to bardzo nieeleganckie zachowanie. Pan tutaj właściciel lokalu numer trzy, to on nadużywa swoje prawo podmiotowe i chce nam zrobić na złość. No i z tego powodu myślę, że tutaj właściciele będą skończyć się jakimś procesem sądowym, bo to jest umyślne działanie na szkodę. I sądzę, że to się skończy przykro dla pana, dla właściciela lokalu numer trzy.
Niedoszły restaurator doszedł jednak do wniosku, że będzie dobry, ale nie dla eleganckich mieszkańców. Dla bezdomnych dobry będzie.
Jak macie ochotę przyjść w Wigilię, zapraszam serdecznie. Będzie Wigilia dla bezdomnych, ale z takim też właśnie happeningiem, żeby pokazać, jaki to jest problem, że ludzie bezdomni nie mają co ze sobą zrobić. Dostaną piękne jeszcze prezenty, ładnie opakowane na różowo yy, i ciepłą strawę przede wszystkim.
To co? Wpadacie?
Oczywiście, będziemy i pomożemy.
Oczywiście, jak najbardziej.
A teraz puenta historii lumpeksu, co miał być kulinarnym atelier.
Bardzo mnie urzekła cała historia i współczuję w sumie wspólnocie, która podjęła taką, a nie inną decyzję.
Dlaczego?
Dlaczego? Bo to jest niszczenie czyichś marzeń. Po prostu.
Jak żyć?
Do przodu.
Z nami Tomasz Sobierajski, nasz zaprzyjaźniony pan socjolog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marek Kościkiewicz, muzyk, restaurator i właściciel restauracji w kamienicy, w budynku, w bloku. Panowie, bo tak, ja przeczytałem o tej historii najpierw w internecie, teraz zobaczyłem reportaż Filipa Chajzera. To oczywiście moje poczucie humoru, niemal się popłakałem ze śmiechu. A z drugiej strony,
Po prostu redaktor zrobiłby to samo. <laughs> Był taki sytuacji.
ale z drugiej strony myślałem po prostu o mieszkańcach. Ja wiem, że w Polsce wszyscy kochają nienawidzić bogatych, w związku z czym życzą jak najgorzej tym ludziom i się śmieją z tego, co robi Piotr Pielichowski. No ale z drugiej strony mieszkam sobie w kamienicy, miałem różne przygody na przykład ze sklepem spożywczym na dole i to już mnie trochę mniej śmieszy. Jakby rozumiem, rozumiem wspólnotę, że można sobie po prostu nie życzyć. No a jakie jest wasze stanowisko w tej sprawie?
Marku, czy ty miałeś pod górkę? No bo też masz swoją restaurację w miejscu, nad, nad, nad którą to restauracją mieszkają ludzie.
Tak, się wchodzi po schodkach.
Tak, teraz parkingów nie ma i ciężko jest gdzieś zaparkować, trzeba rzeczywiście do restauracji iść kawałek, ale ja myślę, że, że ścieżka wojenna to jest chyba ostateczność i y, na tym tracą jedni i drudzy. W, w tym wypadku akurat dziwię się, bo obok są restauracje. Czyli ten, to nie jest tak, że to jest miejsce zupełnie nie wiadomo gdzie, jest, jest cały ciąg restauracji, miejsc do, obok, gdzie też jest y, hałas.
Obok.
Myślę, że przy pewnych warunkach i przy mądrym y, W no, mądrych negocjacjach można doprowadzić do tego, że ten lokal nie będzie wcale przeszkadzał i że ten lokal po pierwsze będzie funkcjonował w odpowiednich godzinach.
Ja, ja nie, no nie wiem do końca, ja rozumiem, tam nie chodziło to o godziny, bo faktycznie oni mają sąsiadów, tylko chodziło o potencjalne zapachy, co tam pójdzie rurami.
Ale to też, to wszystko można zrobić. Ja nie wierzę, że restaurator, czy, czy ktoś, czy właściciel tego lokalu o tym nie wie i że nie można doprowadzić do tego, żeby tych, tych uciążliwości nie było. My mamy na przykład takie, rzeczywiście takie uwagi, że jest w jakiejś tam sytuacji zapach na ostatnim piętrze, lokator ma z tym problemy, ale my to my rozmawiamy, przy, staramy się przebudować instalację na dachu po to, żeby on, bo ona nie zależy na wojnie.
Mhm. Mhm.
Także to jest...
A chcieli was wyrzucić na przykład w którymś momencie?
Nie mogą, dlatego że lokale mają przeznaczenie i lokatorzy, którzy tam się wprowadzali, w naszym wypadku, jakby wiedzieli, że to jest lokal przeznaczony na gastronomię. Mogą nas naciskać na nas na przykład poprzez wstrzymanie pozwolenia na ogródek. Dla nas w lecie ogródek jest bardzo ważny.
A alkohol mogą wam...
Nie, nie, nie do końca, chociaż są miejsca, w których pozwolenie na alkohol może być wstrzymane.
Mhm.
Dlatego myślę, że po pierwsze, dlatego nie, nie, nie warto walczyć, ale w, jak widać w tym wypadku, właściciel lokalu może z, zrobić tam taką działalność gospodarcza, gospodarczą, otworzyć, która też będzie jeszcze bardziej uciążliwa.
Jaką?
Ja słyszałem o tym, że ktoś chciał karmić na przykład w lokalu osoby bezdomne, czyli od rana powiedzmy...
No właśnie on to planuje, rozumiem, w ramach ten...
No, przynajmniej na święta.
I, i to jest, i on ma do tego prawo, i czyli nie warto walczyć.
No właśnie, czemu się nie spotykamy?
Tomek.
No to jest, to jest przykład działania takiej, wadliwego działania demokracji bezpośredniej.
Potrzeby z wymaganiami? Nie wiem.
To znaczy mamy wspólnoty mieszkaniowe, które się łączą i niekoniecznie i nie zawsze te wspólnoty mieszkaniowe reprezentują interesy mieszkańców. Znaczy umawiają się na wynajęcie lokalu, jakiegoś miejsca z przedstawiciele tej wspólnoty. Potem okazuje się, że mieszkańcy mają coś zupełnie innego na myśli. Wspólnota chce szybko zarobić pieniądze, bo, bo chce zrobić rynny dachy albo cokolwiek innego, albo w ogóle mieć pieniądze. I nie do końca to dobrze działa. Ja się zgadzam tutaj, że wszystko można ustalić, wszystko można omówić. Jeśli wspólnota podejmuje jakąś decyzję i wynajmuje jakiś lokal, to w umowie można zawrzeć, co może być, czego nie może być, co mieszkańcy chcą, czego oczekują.
Mhm.
Wcześniej wspólnota też z mieszkańcami powinna się spotkać i, i się umówić, bo też rozumiem przedsiębiorcę, który podpisuje umowę ze wspólnotą, umawia się na coś, po czym wchodzi i chce coś zrobić, a okazuje się, że no nie, no niestety jednak się rozmyśliliśmy.
Mhm.
To jest nie w porządku z, z dwóch stron.
Czyli co, zasadą byłoby do, dobrą radą dla Piotra m, propozycja spotkania z mieszkańcami, omijając wspólnotę?
Ale to już chyba za późno jest.
Znaczy, no, myślę, że nie ma sensu pogłębiać tego konfliktu, że warto się spotkać, warto porozmawiać, ale też jeszcze jedna taka ogólna uwaga, z którą mamy problem w, w mieście. To znaczy, mam wrażenie, że ludzie kupując mieszkanie w centrum miasta, a płacąc oczywiście czasami duże pieniądze, myślą, że jednocześnie kupują wokół próżnię, że, że będzie cisza.
Ciszę.
Jeśli chcemy mieć ciszę, to nie kupujmy lokalu w centrum miasta, tylko kupujmy, kupmy mieszkanie na, w, na obrzeżach, bo, bo, bo miasta się nie rozwijają i przy, tak, przykład jest, no nie, są takie miejsca, ale, ale nie będę powiedział, nie będę mówił jakie, żebyście się tam nie sprowadzili wszyscy.
Przy autostradzie. Oj nie.
Drogo by nas to kosztowało. <laughs>
Więc y, warto, bo potem jest przykład wielu miast, które po prostu w centrum są martwe, dlatego że mieszkańcy steroryzowali w całą okolicę, a, a nawet w takich mieszczańskich miastach jak Wiedeń, czy, czy Mediolan, czy Monachium, tam, tam to jest w,
Berlin.
Powiem ci, że wczoraj w nocy Warszawa nie była martwa, ponieważ tysiące Irlandczyków zapełni, zapewniło wartości wokalne, jak wracałem przez miasto, wszędzie po prostu. Czułem się jak w Dublinie. Dziękujemy wam.
Dziękuję. Ciekawe, kiedy powstanie pierwszy film o polskich wspólnotach mieszkaniowych.
Patrzymy.
<laughs> Może już wkrótce.
Dariusz Gajewski, który siedzi w naszej poczekalni, go zrobił.
Może. Wybitny reżyser. Za...
Zrobił film Obce Niebo, który ty już widziałaś.
Genialny.